Halo, halo, witajcie z tej strony Leh i witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj najlepsze akcje z turnieju Toronto Ultra, gdzie grałem wspólnie z Jerzykiem i z Izakiem. No i co, miłego oglądania i wbijajcie również na streamy, bo wróciło H1Z1, także streamujemy ostatnio H1Z1, link macie w opisie, oglądajcie na Facebooku lub na stronce leh TV. No i co, łapeczki w górę mile widziane, subskrypcje również, jeżeli nie chcecie przegapić kolejnych odcinków, a teraz miłego oglądania i pamiętajcie, żeby wbić koniecznie na streamka, bo póki jest H1, także wbijajcie. Cześć, cześć.
Jest no. Kurde, bym ten loadout wziął, czy ci pomóc najpierw?
Nie, weź loadout, weź loadout. Ja sobie poradzę. Idę mój poziom.
Za drzwi.
Na górze.
Aha.
Uwaga.
I góra, góra, wysoki, góra wysoki.
Tak, wiem. Czekam aż piknie, czekam aż piknie. I jeszcze jeden na górce jest tutaj obok nas chyba. Kolejni idą? Dobra, chodźmy, wiesz co, po auto. Ładuję się tylko. I czekaj, ja wezmę auto i spalię BSP zaraz.
Ja
Wychyla,
Leszek wejdę.
pierdziule.
wychyla.
Mogą nas strącić.
Mogą. Lewo, krótko.
Przy helce są, przy helce, przy helce.
Powalony. Nejdy, na mnie. Na mnie, na mnie, na mnie, na mnie coś.
Skąd?
Nie wiem, gdzieś tutaj obok mnie.
Z garaży?
Dobra, nie żyje.
W garaży.
Mogą być więcej gdzieś.
Leży, leży.
Za mną jeszcze jeden.
Nie insta.
Leży.
Powalony, Lesiu.
Uważajcie, bo prawa strona Jerzy też. Po drugiej stronie.
Snajper na daleko jest.
Ty, ktoś dojeżdża.
Po drugiej stronie jeszcze macie typa i jeszcze był w samolocie tym rozwalonym, obok was po lewej.
No muszę kewy podnieść, Lesiu.
Gościu ogarnięty jest, dobrze tam strzela ty.
Ja nic nie zrobię z tej odległości.
Brawo. I teraz musicie dojechać razem.
Dawaj, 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 dawaj.
Muszę się wyleczyć.
On się podniósł.
Podnieś się za murem. On leży.
Ja się leczę. Wyskoczył na mnie, to było tak.
Dobrze jest, ostatni ci został.
Side. Oh, it's inside.
Wracam.
No, Leszek ma cały czas gościa w budynku.
Mogę na siebie, Lechu?
Tak. Teraz go zabiję.
He's outside. He dead.
Ja pierdzielę,
O mój Boże.
Brawo, Lechu.
ty. Jezus Maria. Jeszcze dwóch.
Dalej, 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 tam. Bez życia jest typ.
Jeden ma zero, jeden ma zero. Ja muszę się wyleczyć.
Leczę się, leczę się, Piotrek.
Został ogłuszającym. Jeden leży. Drugi leży, nie żyją. Ale siadło teraz. Ogłuszającego takiego dostali potężnego.
Ja podjeżdżam, wiesz? To za tym?
Tak?
Wyszedł z tego kraka.
Kurde, na mnie.
Patrz, biją się, biją się, to jest nasza chwila, stary.
Oni są na górze.
No wiem.
Musisz to wjechać.
No to wysiadaj, jak to już możesz wysiadać, stary, bo goście stoją plecami.
Oni nie wiedzą, nie wiedzą, ty. Jeden leży.
Dobijaj. Pode mną. Plecy jeszcze. Tu wysiadamy już, bo boję się. Nie będą pikować.
Parter jest jeden.
To. Może z gierki? Nie ma go.
Nie wiem. Nie wiem, coś z OBS-em będę musiał zrobić, bo z 60 klatek, ten 60 losa. To dawaj.
Idziemy jeszcze na tego. Na self-reza weź. Weź hajs i kup sobie selfa. Ja jadę już do strefa. To weźmiesz sobie auto drugie. Tego.
Mhm.
Się biją. Tu, typo na górce obok mnie. Aha.
Masz?
Tak, ten leży, ale kolejni gdzieś byli. On się strzelał z kimś.
Tutaj przed nami.
Bez kewa, powalony jeden.
Dobiłem cię od razu.
Uważaj na kolejnych. Się bili z tym typem. Nie wiem, powiem ci. Do tego gonili. Pomóc ci Lechu, czy nie, powiedz?
O, tak, przyda się teraz pomoc.
Na jakim piętrowym?
Nie, u mnie, u mnie, u mnie. Piętro teraz. U was.
U nas, za nami. Otwierał drzwi.
Jeszcze tu jest typ.
Podnieś się sam.
Co się dzieje? Halo?
U Lecha jeszcze, za budynkiem.
Tak. W środku.
Spokój.
W środku jest tak, fleszuję go.
Leży, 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 leży.
Przebiega na wysoko.
Mhm. To trzeba tego, co będzie na dole, trzeba go zabić.
On biegnie wzdłuż budynku.
No teraz patrz, jest przed nami.
Powalony.
Zajebiście. Jeszcze jeden po lewej na daleko, za metrem po lewej.
Rakieta!
Zrobiłeś klot?
Mam klocek, tak.
Zajebiście, Jerzy.
I... A, lotek to jest.
Tam Lecha jest dużo ludzi. Gościu ląduje.
Ten lotek chyba wraca do nas, nie?
Ta, tu ląduje obok nas, patrz na tym, na silosie.
Uciekaj od razu. Ja się chowam w kiblu.
Jak sytuacja? Lądować czy wisi? Czy co?
Wiecie co? No jesteśmy, gości mamy.
Jednego zabiłem. Jeszcze jeden w środku, pomóż.
Drugi też leży. Jeden.
Jaki fart, ja pierdź.
Leży.
Lewa. Powalony. Dobity.
Leżę. Powaliłem jednego na mnie. Kurde, powaliłem go jeszcze w dodatku, a się podnieśli, nie wiem kiedy nawet. I trzy walki do gułagu.
Jeden jest powalony znowu.
Kurde, ciężko to będzie.
Mam wszystkich. Go!
Dobra, nice, zostałem fragę jeszcze.
Let's go!
Zostaw hajs na mnie jak coś, bo ja mam głód.
Mam. Czekam przy sklepie już od razu. Widzę?
Hello.
No co goś robi? Bez kewa!
Ja pierdzielę.
Bez kewa, bez kewa, bez kewa. Trzy. Palisz.
Dobra, już nie trzeba.
No, dobra.
Dobra, to raz. Możemy tam za nas.
Lewo krótko open.
Wierzę w niego.
Masz? Nie? Czepki na górę.
Oh wow.
Mam?
Nice. Weź prowadź, ja przoduję.
O.
אני legit לא יכולתי לזוז אפילו.
Panowie, zagrajmy tą mobilę teraz, nie? Bo jest mega gierka.
Chodźmy na ten. Masz Lechu zagrożenie.
Cio, cio, cio. Dojeżdżają mnie, ta.
Palę ci bezpa. Tu są, chodź, go, lecimy na nich, go, go, go.
Bierz mnie, bierz mnie.
W aptece, do apteki wszedł jeden. I drugi dobiega. Widziałeś?
Tak. Wyskakuje. Piętro jest.
Idę od góry. Ale ładnie ty.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czerwone dwóch.
Nie.
Tu się biją.
Parter są. Dawaj do lewej.
Tak, wiem, widzę. No, wiem. Spoko. Tu jest jeden.
Masz go?
Tak, ale z dworu uważaj. Na zewnątrz.
Ile mają granatów?
Co jest no, do cholery jasnej. No rakietny napierdzielają we mnie.
Cio.
Masz po prawej. Jak widzimy gości, to może nie ma sensu na razie. No dobra. No tu masz jeszcze jednego.
Gdzie on jest?
Lećmy.
O Boże.
Poliłeś kogoś?
Wjeżdżam. No wszyscy.
Nie wiem, wszyscy?
No.
Dziwne. Po drugiej stronie jest, patrz.
I kwadrat u nas.
Tam jedziemy, kwadrat, ta. Pojedziemy.
To dawaj, jedź, ja już tutaj z buta przechodzę.
No to jest buta, no. Ja wbiegnę na auto trochę.
Palę to od razu. Trójka.
Ta, zajebiście.
Czwórka. Twój flash?
Ta.
Jeszcze jedno?
Ja nie mam. Mogę kupić na sklepie od razu. Olać.
Będzie ciężko to zrobić.
Ja to robię. Flashuję tam.
Dawaj. Dostał, nice.
Dostał.
Pięknie, pięknie, pięknie.
I teraz powiem ci, że zagramy w CS-ie, nie? Zabiłem typa i rzuciłem flasha na daleko tobie, bo widziałem, że wchodzisz. Już taki, wiesz, przysupportowałem teraz.
Lechu!
Wiem, wiem.
Plecy mi zrobił na duchu.
Tak, ciocio. Idę do walki, jakby.
Jedna.
Dobra.
Mam bitkę.
No to.
Na mnie typ. Dwóch, trzech, trzech na mnie, pomocy.
Nie mam broni.
Jestem. To twój?
Jeszcze jeden gdzieś jest.
Leży.
Na mnie? Tutaj jeszcze na wejściu jest. Po prawej gdzieś był. Bez kewa za czerwoną.
Powalony, powalony, powalony.
Prawa podnosi, leży.
Nice. Dobra, jedziemy, panowie, bo dobry start.
Na zrzucie na lodowisku.
Powalony, powalony dach. Podjeżdżam.
Podnieśli się.
Leży jeden. Leży drugi.
Na lot.
Tak, co oni z tym trakiem robią?
I na pace dwóch.
Dałem przed nich nalot, dałem przed nich nalot.
Paka dwóch, paka dwóch.
Powinien to dostać. Leżą wszyscy.
Brawo.
O kurde, ej, wszyscy?
Team wipe, no.
Ej, to musisz, stary, musisz fotować to, bo to jest, wiesz.
Ta. Mam shota. Leży. Pięknie.
Wszyscy? Leszek, gdzie lecisz?
Pa, cy.
Mele mam.
Super, zajebiście, masz na mnie jak coś.
Dziura!
Para weźcie.
Jeszcze jeden.
Leży. Leży.
Pokój mnie zabija.
Leży. A, dobra. Na mnie kolejny. Leży.
Prawie są goście. To Leszek trzyma, dobra, ja też tam jadę. Próbujesz wszystkich tamtych? No, czaję.
Dwóch na mnie.
Ale mnie szarpie, byku.
Na mnie, na mnie pomocy. Nie mam ammo.
Gość ląduje na swoim ciele.
Po kewie, po kewie.
Weźmie auto?
Gościu już jest.
Dostałem plecy. Tu na aucie był gość, obok mnie.
Leży.
A to nie są z turnieju naszego? Goście?
Może tak.
850.
850 dolków za pierwszą eliminację taką.
Co
U mnie.
Jest tu, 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 tu.
dawać?
Pod tobą, tak.
Ogłuszający. Dostał?
Dostał, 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 dostał. Masz go?
Dostał egzekucję.
Masz go? Nice.
Nice, ładnie.
Ile? Ej, dużo w sumie.
Róbcie fot.
Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawiliście już tą łapeczkę w górę i subskrypcję zostawiajcie. I widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie również na streamki, do mnie na fanpage'a, a jak ktoś nie ma Facebooka, to może oglądać również na Leh TV. Linki macie w opisie i do zobaczenia w kolejnym odcinku albo na streamku. Cześć, cześć!